Siemano, z tej strony Igi, a dzisiaj zagram sobie na serwie P W P playcraft kropka p l. O, tak, jest to drugi odcinek na tym serwie. Lubię ten serwer, dlatego kręcę z niego. Jest to jeden z moich y, ulubionych serwerów, lecz y, serwerem, który jest, serwer, który jest nie do pobicia, jest to serwer Blowa, który no ma w sobie dużo funkcji. Poczekaj, no ziomeczku. No ziomeczku, ja nie chcę cię zabić. No ziomeczku. Cię nie chcę zabić. Chociaż w sumie. Zaraz zabijmy sobie takiego ćwaka. No ja nie chcę cię zabić, ziomek. O, tam go zniszczę tam. Kurde. A, y, przepraszam, że w ogóle tak się nie odzywałem. W ogóle zapomniałem, że nagrywam. <laughs> Sorry. Tutaj chciałem, y, bo raczej się skupiłem na grze. Wiecie, jak to jest. Tutaj sobie możemy do ki-, może do kitu pójdziemy, poczekajcie. O, tam jest ziomek, tam jest ziomek, tam jest ziomek. Może się trochę pobijemy z nim. By był jakiś mieczyk, to bardzo chętnie wtedy. Ups, y, nie wyszło nam to. P A W N. Spawn. Y, na, y, także polecam kanał Forza Kuba osiemnaście oraz P L X Messi, który miał ze mną dzisiaj nagrywać, lecz, y, czas, coś nam nie wyszło. No ale myślę, że spodoba wam się, na, jak nakręcę sam odcineczek.
No, mam dobre nawet E Q. Tu sobie może to wywalimy, bo zaraz będziemy mieli oryginalne. I chciałem was na początek przeprosić, bardzo was chciałem przeprosić, ponieważ yy, zacząłem niedawno serię <laughs> Zagrajmy w Minecraft, Survival jest to, yy, na trybie Survival i już niestety mam zamiar ją kończyć. A otóż dla, dlaczego? Yy, dlatego postanowiłem ją już skończyć. Znaczy jeszcze wrzucę tam jeden odcinek do tej serii, ale dlatego chcę ją skończyć, ponieważ, już wam mówię, poczekajcie. Yy, tylko sobie tu weźmiemy. Nie, yy, chcę ją skończyć yy, dlatego, iż będę kręcił karierę z, yy, wiecie, z, z czego to ja będę, aha, będę kari- kręcił karierę z FIFA czternaście, no i wiecie, nie da się też pogodzić tych ło w dupcie. Zabili nas, ale może, a usunięto. No i niestety musimy wejść do... E, bez itemków, ale tam są ci chyba ci, ci diaksowi. Tak, może sobie chodźmy na nich i tak ich zniszczymy. Berek. O, no jeszcze nas dobił. So, możemy już itemki, może weźmy sobie jakiś mieczyk. No, drewniany choćby i nawet weźmiemy sobie. Minuta, jedna sekunda. Nie no, to nie wejdę. Będzie bez sensu z samym, bo go jeszcze tylko stracę. Ha! O! Ale miło. No i mamy całe od razu na przywitanie. No w sumie tylko chlebków nam brakuje. Patrzcie, tam idzie już sobie ziomek. Idą na nas, to ich za-, idą na nas, to ich zaskoczmy sobie tu od tyłu. Tam jest jakiś z takim kolczym eku. No ale patrzcie, kto go może zgarnąć jak nie I G D. Patrzcie, tutaj już go mamy. No i Kurde, zabił nas. No jak to jest możliwe? Jezus Maria, Igi, jakiś z ciebie jest nieogar. Ale dobra, teraz sobie weźmiemy. Teraz już itemki chyba dostaniemy. Tak, itemki mamy. No dobra, nie ma, nie traćmy czasu i wejdźmy sobie już. O, tam są jacyś diaksowie, może chodźmy na nich. Bo dobra, nie, nie opyla się. Jeszcze nas zgarną i tyle z tego będzie. No i to może będzie ostatnie zabicie. Jak nas teraz zabiją, to kończymy sobie. No i niestety nas zabił. No i będziemy kończyć. No dobra, a więc ja byłem Igi, a to był serwer P W P playcraft kropka p l. Subskrybujcie i dajcie łapkę w górę. Cześć!